Cześć, z tej strony Fiquss i Korek.
Tak, i Fiqusowi dzwoni Skype'aj, albo mi.
No wow. Dawaj, nagrywamy od nowa, bo mi się ten kursor włączył i muszę...
To wbijaj do mnie!
Ale muszę zaś grę zrestartować.
Zaś grę! No to zrestartuj, wbijaj do mnie!
Nie no, dobra. I tak już wtedy będę miał przerwany gameplay, więc muszę nagrywać od nowa, żeby było od ten...
Zaś grę.
Nie chcę mieć takiego przerwanego.
Oj, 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 oj. Spokojnie, Fiquss.
Ja wciepnę normalny gameplay.
Wciepne, kur... Co to jest wciepne?
No wrzucę.
Masz jeszcze jakieś słowa po tym Śląsku? Znasz coś jeszcze?
Nie.
Nie? Czekaj, znasz Ślōnskŏ Gŏdka, wciepne, ino i... Ino to jest po śląsku?
Co?
Ino to po śląsku?
No, to znaczy tylko.
Ta? I co jeszcze?
Zaś.
Zaś. I <laughs> oprócz zaś?
Nie wiem, Tankstela jeszcze.
A, to jest stacja.
<laughs> Ostatnia benzynowa. I Kejza, o, Kejza.
Okej, za to?
Ser.
Ser.
Jeszcze by się gadało tak dziwnie na kluski, ale już nie pamiętam jak.
Ty to prawie jak w niemieckim chyba, nie? Tam jest Kaiser czy jakoś tak.
No. No.
O, tam gościu przebiegł.
Czekaj, ZW.